Co kryło się głębiej w sosnowym lesie? Czyli kontynuacja historii opuszczonego ośrodka Dźwigar. Serce kompleksu stanowiły drewniane domki letniskowe, których rozmieszczenie nie było przypadkowe. Każdy domek został ulokowany tak, by zachować naturalne zagęszczenie roślinności, co stanowiło jeden z głównych walorów tego miejsca. 11 domków przeznaczono dla par, a pozostałe 21 mogły pomieścić aż 4 osoby. Wszystkie o konstrukcji ryglowej harmonijnie komponowały się z otaczającą przyrodą. Co zaskakujące, ośrodek posiadał własny transformator zapewniający dostęp do sieci elektroenergetycznej i oświetlenia terenu. Posiadał on również własne ujęcie wody rozdzielone na dwie oddzielne instalacje dla domków letniskowych i budynków sanitarnych. To wszystko czyniło go dosyć luksusowym miejscem wypoczynku. Dlaczego więc ten kwitnący ośrodek opustoszał? Po zmianach ustrojowych w latach 90. nadeszły problemy typowe dla wielu podobnych miejsc. Zmiana właścicieli, prywatyzacja, rosnące koszty utrzymania i malejąca liczba gości, którzy coraz częściej wybierali zagraniczne wczasy. Ostatni błysk sławy miał miejsce pod koniec 2017 roku, kiedy opuszczone już budynki posłużyły jako plan filmowy do krótkometrażowego debiutu Agnieszki Elbanowskiej pod jak równie pasującym tytułem filmu Relaks. Dziś teren wystawiony jest na sprzedaż i wciąż nie znalazł nabywcy. Czy ktoś przywróci mu dawną świetność, czy może pozostanie jednak w milczeniu pośród śpiewu leśnych ptaków? Więcej informacji znajdziesz na radioaktywny.pl oraz pod linkami w opisie.